Cześć, witajcie, ja jestem Nikok i naprawdę po długiej przerwie robię wam poradnik, jak zrobić własnego moda do Minecrafta. Na samym starcie, jak ściągniecie program MCreator, dam wam linka w opisie, wklikacie New Workspace i tutaj ważne, ja robię moda na Forge'a, możecie też zrobić na Fabrica albo plugin, ale w pluginach na tym programie się nie znam. Mod display, czyli nazwa naszego moda, tutorial to nazwę. My mamy ID tak samo, wybieramy wersję Minecrafta, jaką chcemy, mamy tutaj Minecraft Forge 1.19.4, 1.21, co nie? Ja sobie wybiorę 1.21, albo w sumie wybiorę 1.19.4. Dobra, niech będzie 1.21. I create new workspace. Tutaj nam się coś odpali, nie musimy tego mieć. I tworzy nam się projekt, więc widzimy się, jak się stworzy. Jak widzicie, projekt mi się załadował, ładował mi się troszeczkę długo, ale jest i w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zrobić mieczyk. Jeśli chcecie więcej zobaczyć poradników, na przykład jak zrobić nowy świat, albo całą zbrojkę lub moba, to piszcie w komentarzach. Klikamy plusa i szukamy item, nie? Ale po prostu chcecie, no tu mamy item, ale możecie też kliknąć po prostu i nazwijmy to na przykład, nie wiem, super miecz. Musi być niestety tutaj podłoga, create new item i ważne, workspace wchodzimy sobie w resources, create new texture i dajemy sobie transparent 16 na 16 i robimy teksturę naszego mieczyka, nie? U mnie przykład to będzie, wybierzmy sobie taki kolor. Szybko jakiś przykładowy mieczyk zrobimy. Zostawimy, że rączka będzie gdzieś dotąd. Gdzie tu gumka jest? Będzie on taki. Trzeba go zrobić trochę inaczej, bo nie wyszedł taki, jaki bym chciał, żeby wyszedł.
Będzie on wyglądał w taki sposób. Save texture i tu ważne, musimy sobie dać to jako item. Jest to mega ważne. I po prostu item texture, czyli tekstura naszego itemku. Czemu jej nie ma? Halo? A, bo chyba nie dałem nazwy. Miecz. Teraz już powinna być. Mamy teksturę. Tutaj mamy informację o itemie, na przykład ostry miecz. Dam sobie. I teraz przechodzimy do Properties, Creative Item Inventory, dajemy sobie Combat. Tu mamy Common, Uncommon, czyli po prostu czy jest rzadkie. Damy sobie, że będzie epickie albo rare, czyli rzadkie. <clears throat> Max size, czyli jak się stakuje. Damy sobie jak mieczyk 1. To nie wiem, co to jest, nie będę tego ruszał. I jak szybko nam się ten item ma niszczyć. Damy sobie 1.6. Jest tylko do bloków. Sword 1.6, no właśnie. Damage to sobie damy, że będzie miał 5, 5 albo nie 10, on będzie zadawał już 10. I tu mamy can destroy any block, no to sobie zostawię, wolę po prostu tak. Tutaj damy sobie, zostawimy tak. Tutaj tak samo nie będziemy nic ruszać. Save mod element. No i widzimy się w Minecrafcie, zobaczymy, jak to wyjdzie. Ok, jak widzicie, jestem już w Minecrafcie i teraz w Combat zakładce powinniśmy gdzieś mieć nasz super mieczyk. Mamy super miecz, ostry miecz, który powinien zadawać no, sporo obrażeń. Zobaczmy, czy tak jest. I nie zadaje obrażeń sporo. I czemu? My coś źle zrobiliśmy. Tu. Chyba to zostawić. Widzowie, więc zrobiłem po prostu zamiast item musicie sobie dać mieczyk i po prostu dać damage, teksturę tą samą i tyle. Więc tutaj daliśmy nasz customowy mieczyk, który zadaje 7.1 atak damage, attack speed ma 5.9. Jeśli chcecie zrobić Filmik to komentarz, możecie łapeczkę i piszcie komentarze. Dziś. Cześć!